Toś ty ich urodziła, to i wychowuj. Mąż wypłacił z konta wszystkie pieniądze i spłacił kredyt swoich rodziców, zostawiając żonę z trójką dzieci bez grosza przy duszy. Ale wieczorem do domu weszła teściowa z jakimiś dokumentami w ręku i z przebiegłym uśmiechem na twarzy. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz i ciesz się opowieścią. Dobrosława Dobra. Wąsowska stała przy kuchennym stole, kurczowo obejmując porcelanowy dzbanuszek z ciepłą kawą. Jej palce drżały, choć starała się zachować pozory spokoju. W półmroku kuchni słychać było ledwie słyszalne brzęczenie łyżeczek opadających na dno filiżanek, jakby małe dzwonki upominały ją o niedoskonałościach codzienności. W głowie Dobry pojawiały się wspomnienia porannych zebrań redakcji w Lublinie. Głośne rozmowy, szelest notatek, wybuchy śmiechu i błysk w oczach kolegów, gdy rodził się nowy pomysł. Teraz jedynym dźwiękiem, który wypełniał jej umysł, było wyczerpane sapnięcie własnego serca. Łucjana, ich sześcioletnia córka, wbiegała po kafelkach, budując wzniosłe wieże z kolorowych klocków. Zatrzymywała się co chwilę, by z namaszczeniem przyczepić kolejny element, a potem z marsową miną przyglądała się ukończonej konstrukcji. Obok niej Błażej, prawie czteroletni, biegał wokół wózka, w którym niemowlę o imieniu Brygida powoli otwierało powieki, jakby chciało spojrzeć na świat po raz pierwszy. Każde jej mrugnięcie zdawało się pytaniem: co dziś dla mnie przyszykowałaś, mamo? Dobra od 12 miesięcy zarządzała tym małym królestwem. Zrezygnowała z pracy redaktorki w Lublinie, rezygnując z poczucia niezależności, które tak bardzo kochała. Teraz jej dni krążyły wokół karmienia, przewijania i organizowania zabawek. Czuła się jak aktorka w nieskończonym przedstawieniu, gdzie każdy gest i słowo były oceniane przez surowe jury, rodzinę męża. W tej chwili do kuchni weszła Kunegunda Jastrzębska, starannie ubrana sąsiadka, której uśmiech był słodszy niż miód, a jednocześnie tak przenikliwy, że potrafił zranić. Jej oczy skanowały pomieszczenie, zatrzymując się na dzbanku z jaglanką, którą Dobra właśnie przygotowała. Dobra, powiedziała Kunegunda z fałszywą delikatnością w głosie. Ten jaglany budyń jest zdecydowanie za rzadki. W naszej rodzinie nie tolerujemy niedokładności. Dzieci muszą jeść potrawy o odpowiedniej konsystencji, rozumiesz? Dobra poczuła, jak mięśnie jej karku napinają się, a serce przyspiesza. W myślach odtwarzała słowa Kunegundy wiele razy, starając się znaleźć w nich choć odrobinę wsparcia, jednak odnajdywała jedynie krytykę. Zamiast odpowiedzieć, pokiwała głową i postanowiła milczeć. Głośne uderzenie łyżeczki o dno filiżanki odbiło się echem w jej uszach niczym wyrok. Wtedy otworzyły się drzwi, a do kuchni wszedł Szymbor Szymek Jastrzębski.
Jego spojrzenie było zmęczone, ramiona opadłe. Znak, że i on został zużyty przez to niewidzialne oblężenie. Twoja mama oczekuje perfekcji, rzucił bez spojrzenia na Dobę. Przecież jesteś na urlopie macierzyńskim, prawda? Słowa uderzyły Dobrosławę jak zimny prysznic. Jej wnętrze przebiegł dreszcz, a głos, który kiedyś potrafił zdominować sale konferencyjne, schował się gdzieś za budyniem i za klawiaturą dawnego laptopa. Milczała, bo nie wiedziała, czym jeszcze mogłaby zasłużyć na uznanie teściowej. W progu stanął Władysław Jastrzębski, dziadek Kunegundy. Jego postura mówiła więcej niż słowa. Wysoki, z lekko przygarbionymi ramionami i oczami, które zawsze wydawały się patrzeć ponad głowami rozmówców, oceniając ich z niezachwianą surowością. Ten dom powinien działać jak dobrze naoliwiona maszyna, oznajmił głosem ciężkim od autorytetu. Ty tu pracujesz, Dobra, więc dostosuj się do zasad. Każde jego słowo było kolejną sztachetą niewidocznego muru, który powoli otaczał jej życie. Dobra poczuła, jak jej ciało robi się ciężkie, jakby każdy oddech wiązał jej ręce. W kącie pokoju dzieci śmiały się głośno, ścigając się autkami po dywanie. Ich radosny gwar odbijał się od ścian, kontrastując z ciszą panującą wokół dorosłych. W tym momencie Dobra wsłuchała się w rytm własnego serca, głośny bęben, który przypominał jej, kim naprawdę jest. Wspomnienia z pracy redaktorki, emocje, pasja, twórcza energia znów zaczęły w niej pulsować. Przypomniała sobie portret wiszący nad biurkiem, na którym dumnie prezentowała pierwszy opublikowany tekst. W tamtych oczach kryła się młoda kobieta pełna marzeń i odwagi. Kropla potu spłynęła po jej czole. Uświadomiła sobie, że choć świat, który zbudowali dla niej inni, był wygodny i uporządkowany, to zarazem stanowił klatkę. Jej milczenie nie ochroni rodzinnej harmonii. Ono skazywało ją na poczucie osamotnienia i rozczarowania. Zaciśnięła dłoń na porcelanowym dzbanku, a w jej umyśle zapłonęła iskra determinacji. Postanowiła, że zachowa spokój na zewnątrz, ale wewnątrz będzie tlić się ogień, który nie pozwoli jej zamilknąć. Ciche oblężenie musiało się skończyć. I to zanim kolejna fala ocen i krytyki zalałaby ją całkowicie. W tej chwili drzwi do salonu uchyliły się lekko, jakby zapraszając ją do kolejnego etapu tej nieoczekiwanej bitwy. Kiedy drzwi do salonu uchyliły się nieznacznie, Dobrosława poczuła ukłucie niepokoju, jakby niewidzialna ręka przywoływała ją do kolejnej, jeszcze bardziej zdradliwej potyczki. W ciągu dnia dom wypełniały rozmaite odgłosy. Ciche skrzypienie podłogi pod stopami Łucjany, jej wesołe wołania, gdy przypadkowo obalała wieżę z klocków, stłumione buczenie wózka, gdy Brygida przeciągała się po drzemce, a w tle stukały talerze i garnki w kuchni.
W tej kakofonii Dobra próbowała skupić się na najważniejszym zadaniu – osuszyć policzki niemowlęcia i ułożyć je równo w miękkim śpiworku. Jej ręce drżały, choć zdawało się, że ruchy są płynne i opanowane. W chwili, gdy delikatnie otwierała zatrzask od wózka, usłyszała znajomy wibracyjny puls gdzieś przy wyrze kieszeni spodni. Telefon. Niepozorna skrzynia zadań i informacji, która dziś miała odmienić jej życie. Dobra zamknęła oczy na ułamek sekundy, próbując przygotować się na rutynową wiadomość z banku. Standardowe potwierdzenie przekazu świadczeń. W ciszy usłyszała własny oddech, a potem kolejny wibracyjny sygnał i stale narastające napięcie. Usiadła na skraju krzesła przy małym stoliku, podłożyła poduszkę pod plecy, by choć trochę uchronić kręgosłup od bólu, zbliżyła ekran telefonu do twarzy i odblokowała aplikację PKO BP. Jej wzrok przeskoczył natychmiast na czerwony komunikat. Saldo na rachunkach dzieci, Łucjany, Błażeja i Brygidy oscylowało w granicach kilkudziesięciu groszy. Każda kolejna strona ekranu pokazywała te same liczby, ujemne lub niemal zerowe stany, a obok nich tytuły przelewów dokonywanych dzień po dniu. Odbiorcą numery kont przypisane Władysławowi Jastrzębskiemu. Serce Dobry zatrzymało się na chwilę, jakby wszystkie emocje zebrały się w jednym punkcie piersi. Przypomniała sobie, ile wysiłku wkładała w zbieranie tych funduszy. Godziny poświęcone na dodatkowe korekty tekstów znajomych pisarzy, wieczorne redagowanie artykułów zdalnie, rezygnacja z wakacyjnego wyjazdu z przyjaciółmi. To były środki na zajęcia baletowe Łucjany, na terapię logopedyczną Błażeja, na przyszłą dopłatę do mieszkania, które miało należeć do Brygidy. Przełknęła ślinę, czując, jak z gardła wyciska jej gorycz. Raz jeszcze przesunęła palcem po ekranie, niemal zanurzając palec w cyberprzestrzeni. Kolejne przelewy, tego samego dnia, o podobnej porze. Właśnie wtedy poczuła rękę Szymka na swoim ramieniu. Dobra. Zaczynał niepewnie, sam nie podnosząc wzroku z nad telefonu. Spójrz na te ruchy na rachunku. Z trudem łapiąc powietrze, odsunęła krzesło, odwróciła się wolno. Na jego twarzy malował się wyraz winy, jakby każde uczucie przesycone było skruchą i żalem. Mój ojciec miał poważne kłopoty z kredytem na dom w Kościelisku. Zaczął cicho, spuszczając oczy do podłogi. Zastanawiałem się, czy nie... Zadrżał nagle, jakby zabrakło mu odwagi dokończyć myśl.
Przepraszam. Dobra przycisnęła telefon do serca. Kołatanie jej bicia stało się nagle głośniejsze od wszystkich dźwięków wokół. Jej oczy zalśniły, gniew zebrał się w gardle, przybierał smak żalu i zdrady. To był nasz wspólny fundusz. Wyrzuciła z siebie, każde słowo oblane jadem. Nie konto typu mamusia bankomat na odsiecz dla twojej rodziny. Wasze problemy nie zwalniają cię z zakazu korzystania z pieniędzy, których zbierałam z myślą o naszych dzieciach. W tej chwili do pomieszczenia weszła Kunegunda Jastrzębska. Jej kroki zabrzmiały stanowczo. Spojrzała na porozlewaną kaszę na stole, na telefon w dłoni Dobry i na splecione ze sobą sylwetki małżonków. Usta jej wykrzywiły się w uprzejmym uśmiechu, który jednak nie sięgał oczu. Dobra, nie dramatyzuj, rzuciła z tonem, który miał uspokoić, choć działanie jego było przeciwne. Każdy z nas ma swój wkład w spójność rodziny. Władysław przecież zrozumie, że to chwilowe trudności. Zanim Dobra zdążyła odpowiedzieć, w progu pojawił się Władysław Jastrzębski. Jego spojrzenie przeszywało powietrze, a sylwetka w drzwiach zdawała się urosnąć od tej woli podporządkowania. Złoty to jedynie narzędzie, przemówił tonem surowym, jakby dyktował zasady niepodlegające debacie. Gdy rodzina cierpi, wspiera się nawzajem. Tymczasem wasze dzieci muszą ufać, że mogą polegać na waszym rozsądku. Dobra poczuła, że wypełnia ją fala drżenia, nie z zimna, lecz z intensywności emocji. Każde wyjaśnienie Szymka brzmiało teraz jak wymówka. Każda protekcjonalna uwaga Kunegundy i niezachwiane stwierdzenie Władysława stawały się kolejnymi cegłami w murze, który oddzielał ją od poczucia własnej wartości. W jej głowie rozszalała się burza decyzji. Milczenie oznaczałoby przyzwolenie na kradzież, bierna akceptacja, utratę kontroli nad życiem, które tak starannie budowała. A przecież nie o taką codzienność walczyła, rezygnując z wymarzonej kariery i stawiając na pierwszym miejscu rodzinę. Po raz pierwszy od wielu miesięcy w jej oczach zapłonął ognik buntu. Odłożyła telefon z premedytacją, jak zamyka się ciężką księgę pełną niesprawiedliwości. Przygotowała się do działania. Nazajutrz skontaktuje się z prawnikiem, z osobą, która zawsze stawała po jej stronie, przyjacielem z czasów studiów, teraz prawnikiem wyspecjalizowanym w prawie rodzinnym. Gdy w myślach dokończyła listę adresatów maili i numerów telefonów, poczuła dreszcz ulgi. Wiedziała, że nie musi walczyć osamotniona. W tej ciszy, przerywanej jedynie odległym śmiechem Łucjany i spokojnym oddechem Brygidy, Dobra zrozumiała, że nadchodzi moment wyjścia z cienia opresji i zbudowania nowej rzeczywistości, gdzie głos matki będzie miał taką samą wagę jak głos teściów. Noc była głucha od ciszy, gdy Dobrosława ukradkiem wyjęła telefon i wybrała numer matki. Każde potknięcie kciuka odbiło się echem niepokoju w jej umyśle.
Gdy usłyszała drżący, ale zdecydowany głos Czesławy Wąsowskiej po drugiej stronie słuchawki, poczuła, jakby ktoś nagle odsłonił przed nią drogę przez mrok. Przyjedź, tylko przyjedź, rozkazała krótko jej matka. Już o świcie Dobra znalazła się na stacji w Gdańsku, z walizką pełną trocin codziennych trosk i, co ważniejsze, skórzaną teczką wypchaną aktami prawnymi. Pociąg Pendolino sunął po szynach, a ona wpatrywała się w okno, przeglądając jeszcze raz odpis aktu własności mieszkania, upoważnienia do dysponowania kontami dzieci oraz wstępne szkice umowy przedślubnej z klauzulami zabezpieczającymi jej majątek. Każda strona była dla niej świadectwem odwagi, jaką musiała zebrać w sobie, by przeciwstawić się tyranii teściów. Gdy wysiadła w Poznaniu, serce biło jej jak młot, ale krok miała pewny. Dom w Jeżycach przywitał ją ciszą, od której aż w uszach dzwoniło. W holu stały wazon z polnymi kwiatami, a na półce leżały dziecięce buciki i stara lalką, symbole jej dawnego życia, które teraz powoli odzyskiwała. Czesława wyszła jej naprzeciw, promieniejąc spokojem, którym niegdyś napełniała młodą Dobrosławę, gdy ta wątpiła w siebie. Spójrz na to, powiedziała matka, kładąc teczkę na dębowym stole. Dobra, to twoje prawo, to twoja własność. Czesława otworzyła skórzane zapięcie i rozłożyła przed nimi akta. Akt notarialny, w którym odnotowano, że mieszkanie w Poznaniu jest własnością Dobrosławy Wąsowskiej. Wyciągi z banku potwierdzające, że rachunki dzieci zostały otwarte pod numerem PESEL matki. Wstępny projekt umowy przedślubnej z wyraźnymi zapisami ochronnymi oraz upoważnienia do natychmiastowego wystąpienia o stałe alimenty, gdyby zaszła taka potrzeba. Dobra przyglądała się kolejnym dokumentom, a w jej oczach błyszczało już nie zawahanie, lecz siła. Gdy spojrzała na matkę, dostrzegła w jej twarzy szacunek i pewność, jaką trudno było znaleźć wśród męskich autorytetów jastrzębskich. Matka przemówiła bez ogródek. Jej głos był stanowczy. Słuchajcie, zwróciła się do teściów, gdy weszli niespokojnym krokiem do salonu. To mieszkanie i te konta należą wyłącznie do Dobra. Jeśli do końca miesiąca nie opuścicie lokalu, złożymy pozew o eksmisję. Kunegunda zadrżała, a Władysław zacisnął pięści, jakby próbował zatrzymać własny gniew. Szymek odsunął się nieco, patrząc na matkę z oczami pełnymi żalu i zrozumienia, że te plany prawne są nie do zatrzymania. Czesława ostentacyjnie sięgnęła po pierwszy akt i czytała na głos precyzyjnie: własność mieszkania. Według aktu notarialnego z dnia data Dobra jest jedyną właścicielką lokalu przy ulicy Wawrzyniaka.
Odłożyła dokument i wzięła do ręki kolejną kartę. Kontrola kont bankowych. Rachunki dzieci zostały założone na PESEL Dobra, co oznacza, że tylko ona może nimi dysponować i zarządzać przelewami. Następnie pokazała szkic umowy przedślubnej. Prenuptial Agreement. Te klauzule ochronne zostały przygotowane przed ślubem. Zapewniają, że żadne pieniądze ani nieruchomości, które Dobra wnosi do małżeństwa, nie mogą zostać wykorzystane bez jej zgody. W końcu rozwinęła ostatni dokument. Prawa alimentacyjne. W przypadku trudności finansowych wystąpimy o ustalenie alimentów stałych. Wszystko jest gotowe. W salonie zawisła cisza cięższa niż kamień. Każde słowo matki było jak wyrok, którego nie dało się podważyć. Kunegunda spojrzała na męża, proszącym wzrokiem szukając choćby cienia sprzeciwu, ale on skinął głową, jakby przyjmując nową rzeczywistość. Szymek spuścił wzrok, a w jego spojrzeniu kryła się zmieszana ulga i wstyd. Czesława zwinęła dokumenty i schowała je ostrożnie do teczki. Zbliżyła się do córki, ujęła jej dłoń i spojrzała prosto w oczy Władysława. Nie jesteście tu lokatorami z prawem do dachu nad głową, oznajmiła. Musicie odejść. Jeśli tego nie zrobicie, w poniedziałek wniosę pozew do sądu. Dobra poczuła, jak fala mocy wypełnia jej ciało. Jej serce biło już nie w rytm lęku, lecz odwagi. Nie była już bezradną kobietą, która milcząc godzi się na cudzą władzę. Teraz stała obok matki, gotowa bronić tego, co jej prawem należało się na zawsze. Przyszłości swoich dzieci i godności własnego macierzyństwa. W miarę jak echo ostatnich słów matki cichło, w progu salonu pojawił się cień zapowiadający kolejne starcie, a za nim szmery przygotowań do prawdziwej bitwy. Noc była głucha od ciszy, gdy Dobrosława ukradkiem wyjęła telefon i wybrała numer matki. Każde potknięcie kciuka odbiło się echem niepokoju w jej umyśle. Gdy usłyszała drżący, ale zdecydowany głos Czesławy Wąsowskiej po drugiej stronie słuchawki, poczuła, jakby ktoś nagle odsłonił przed nią drogę przez mrok. Przyjedź, tylko przyjedź, rozkazała krótko jej matka. Już o świcie Dobra znalazła się na stacji w Gdańsku, z walizką pełną trocin codziennych trosk i, co ważniejsze, skórzaną teczką wypchaną aktami prawnymi. Pociąg Pendolino sunął po szynach, a ona wpatrywała się w okno, przeglądając jeszcze raz odpis aktu własności mieszkania, upoważnienia do dysponowania kontami dzieci oraz wstępne szkice umowy przedślubnej z klauzulami zabezpieczającymi jej majątek. Każda strona była dla niej świadectwem odwagi, jaką musiała zebrać w sobie, by przeciwstawić się tyranii teściów.
Gdy wysiadła w Poznaniu, serce biło jej jak młot, ale krok miała pewny. Dom w Jeżycach przywitał ją ciszą, od której aż w uszach dzwoniło. W holu stały wazon z polnymi kwiatami, a na półce leżały dziecięce buciki i stara lalką, symbole jej dawnego życia, które teraz powoli odzyskiwała. Czesława wyszła jej naprzeciw, promieniejąc spokojem, którym niegdyś napełniała młodą Dobrosławę, gdy ta wątpiła w siebie. Spójrz na to, powiedziała matka, kładąc teczkę na dębowym stole. Dobra, to twoje prawo, to twoja własność. Czesława otworzyła skórzane zapięcie i rozłożyła przed nimi akta. Akt notarialny, w którym odnotowano, że mieszkanie w Poznaniu jest własnością Dobrosławy Wąsowskiej. Wyciągi z banku potwierdzające, że rachunki dzieci zostały otwarte pod numerem PESEL matki. Wstępny projekt umowy przedślubnej z wyraźnymi zapisami ochronnymi oraz upoważnienia do natychmiastowego wystąpienia o stałe alimenty, gdyby zaszła taka potrzeba. Dobra przyglądała się kolejnym dokumentom, a w jej oczach błyszczało już nie zawahanie, lecz siła. Gdy spojrzała na matkę, dostrzegła w jej twarzy szacunek i pewność, jaką trudno było znaleźć wśród męskich autorytetów jastrzębskich. Matka przemówiła bez ogródek, jej głos był stanowczy. Słuchajcie, zwróciła się do teściów, gdy weszli niespokojnym krokiem do salonu. To mieszkanie i te konta należą wyłącznie do Dobra. Jeśli do końca miesiąca nie opuścicie lokalu, złożymy pozew o eksmisję. Kunegunda zadrżała, a Władysław zacisnął pięści, jakby próbował zatrzymać własny gniew. Szymek odsunął się nieco, patrząc na matkę z oczami pełnymi żalu i zrozumienia, że te plany prawne są nie do zatrzymania. Czesława ostentacyjnie sięgnęła po pierwszy akt i czytała na głos precyzyjnie: własność mieszkania. Według aktu notarialnego z dnia data, Dobra jest jedyną właścicielką lokalu przy ulicy Wawrzyniaka. Odłożyła dokument i wzięła do ręki kolejną kartę. Kontrola kont bankowych. Rachunki dzieci zostały założone na PESEL Dobra, co oznacza, że tylko ona może nimi dysponować i zarządzać przelewami. Następnie pokazała szkic umowy przedślubnej. Prenuptial Agreement. Te klauzule ochronne zostały przygotowane przed ślubem. Zapewniają, że żadne pieniądze ani nieruchomości, które Dobra wnosi do małżeństwa, nie mogą zostać wykorzystane bez jej zgody. W końcu rozwinęła ostatni dokument. Prawa alimentacyjne. W przypadku trudności finansowych wystąpimy o ustalenie alimentów stałych. Wszystko jest gotowe.
W salonie zawisła cisza cięższa niż kamień. Każde słowo matki było jak wyrok, którego nie dało się podważyć. Kunegunda spojrzała na męża, proszącym wzrokiem szukając choćby cienia sprzeciwu, ale on skinął głową, jakby przyjmując nową rzeczywistość. Szymek spuścił wzrok, a w jego spojrzeniu kryła się zmieszana ulga i wstyd. Czesława zwinęła dokumenty i schowała je ostrożnie do teczki. Zbliżyła się do córki, ujęła jej dłoń i spojrzała prosto w oczy Władysława. Nie jesteście tu lokatorami z prawem do dachu nad głową, oznajmiła. Musicie odejść. Jeśli tego nie zrobicie, w poniedziałek wniosę pozew do sądu. Dobra poczuła, jak fala mocy wypełnia jej ciało. Jej serce biło już nie w rytm lęku, lecz odwagi. Nie była już bezradną kobietą, która milcząc godzi się na cudzą władzę. Teraz stała obok matki, gotowa bronić tego, co jej prawem należało się na zawsze, przyszłości swoich dzieci i godności własnego macierzyństwa. W miarę jak echo ostatnich słów matki cichło, w progu salonu pojawił się cień zapowiadający kolejne starcie, a za nim szmery przygotowań do prawdziwej bitwy.